Cześć, z tej strony Miki, a dzisiaj robimy, to jest pierwsza część dopiero robienia torciku dla mojego wujka. No i teraz tu mamy białeczka, tutaj są foremki, tu mamy mąkę, jeszcze gdzie jest jajka i masło?
Masła nie trzeba. Żółtka są tam w pojemniku.
Tu mamy cukier, tu mamy białeczka. Ale ja się muszę coś zrobić, swoją rzecz fizjologiczną, więc będziemy miksera, którego będziemy używać, to Bosch. Powiem wam. Okej. I teraz mama że moje stery nagrywania. Czyli widzimy się, jak dopiero będziemy zaczynać wybijać. Czyli teraz, trzymaj. Możesz trzymać. No tutaj są białeczka, jak mówiłam.
Podłącz, ubijaj.
Będziemy podłączać, ale my tak będziemy co najwyżej z wami ubijać przez taką chwilkę, no i widzimy, będzie... Widzimy się!
Pies na małych.
Widzimy się! Powiem wam tak, jeżeli macie 5 trybów obrotowych, to zależy od jedynki, dwójka, trójka, czwórka, piątka i będzie okej. Mogę zmieniać?
Troszkę możesz zwiększyć.
Tak co parę sekund. No to widzimy się, jak ubijemy. Czy zmniejszam obroty? Słuchajcie.
Nie, cały czas duże mają być.
Nie, czwórkę dam, okej? Słuchajcie, bierzemy czwarte obroty, jeżeli mamy 5 obrotów, będzie 5 trybów. Dodajemy po prostu sobie cukier. Ile to jest cukru było?
165 gram chyba.
165 gram i miksujemy na czwartym biegu. Jeżeli mnie dobrze słychać, to fajnie. Tutaj. Słuchajcie, widzimy się, jak wsypiemy cały ten cukierek, że to się tak, że się musi ten cukierek rozpuścić, wiecie, o co chodzi mi. Tak. Jak mamy już prawie cały cukier, to dajemy na pół obroty, no jak tu widać, to ja przejąłem ster Miki. No i będziemy tutaj miksować, pole tutaj miksujemy. Jak mówiłem, 160, 100, ile? 165? 165 gramów cukierku. No i będzie super. Jak mówiłem, 150, 450 watów wystarczy. Piekarnik nagrzewamy na 165 stopni. Grzanie górne, dolne. A się widzimy, jak będzie kolejny etap, no. A patrzcie, co my mieli w szkole. Mamy pokazać fasolę. Jak tu widać, moja jest dosyć duża. Teraz dajemy żółteczkę, czyli najbardziej satysfakcjonująca rzecz.
Tutaj kamerę. Satysfakcja widzowie gwarantowana. Czekaj, mamo, czekajcie widzowie. Tutaj mamy mikser i pyk. I daj tutaj to żółtko, okej? Żeby to było, widzowie widzieli, co tu się dzieje. Z tym żółtem. Po prostu żółteczko zostaje miksowane. A w ogóle ten przepis możecie sobie zapamiętać na później, kiedy wy na przykład robicie tort urodzinowy. I to będzie biszkopt będzie robiony. Ta masa zajęła nam jakoś 10 minut, czy niedużo. I teraz będziemy przesiewać mąkę, ale teraz mamuś, ja to robię, ok? Przesiewasz mąkę. Ja przesiewam, ok?
No nie wiem.
Widzicie, no tutaj mamy, będziemy musieli, jeżeli nie macie przesiewaczki, to przez siteczką. Ale chyba każdy ma chyba w domu taką przesiewaczkę. Trzymaj matka, mamusiu.
A kto będzie mieszać?
No ja.
Nie.
Widać?
Tu masz przesiewać.
Widać?
Dość, połóż. Trzymaj.
Trzymam. Jak tu widać, mamy tutaj tak parę potrząśnięć, tak z 4-5. Jak tu widać. Tutaj trochę satysfakcji też jest. Przybliżę wam nawet. Jak tu widać, jest tu leci flower. Ja też będę przesiewała.
Na razie mi nie przesiewaj.
Jak tu widać, musimy bardzo delikatnie uważać z tą łyżeczką. Więc widzimy się, jak przesiejemy całą mączkę. Patrzcie, teraz będzie moment satysfakcjonujący. Patrzcie. Pyk. Fajnie to wygląda. No jak mówiłem, przesialiśmy całą mąkę. To było coś, patrzcie. Coś tyle tej mąki, gdzie mój paluszek. Czy jest okej. Jaki przepis? Mów.
Mika, ja już nie pamiętam.
Są białka.
5 jajek tu było.
5 jajek. Słuchajcie, musicie oddzielić białka od żółtek. Wsadzać żółtka, cukier. Jak mówiłem, 165 gramów. 5 żółtek, 5 białek. Miksujecie to wtedy od małych do dużych obrotów. No i to tyle w robieniu biszkopciku. Słuchajcie, jak mówiłem, i cukier, i cukier, i mąka.
Cukier.
Tu mamy 165 stopni, tylko trochę tego niewyraźnie widać. Ale słuchajcie, za chwilę będziemy przechodzić na następnym filmiku na robienie kremu. Mamo?
Jeszcze nie wiem.
Może być, będzie albo galaretka, albo jakiś normalny kremik.
Chrupkę chyba się zrobi i żelkę.
Chrupka i żelka. To będzie fajny przepis dla was, bo wy, ja wiem, niektórzy nie umieją zrobić chrupki i żelka. Słuchajcie, to będzie nam 4 chyba odcinki, 5 nawet. Więc słuchajcie, widzimy się w następnym filmiku. Ale no patrzcie, jakie to satysfakcjonujące. No wiem, że mnie